Siemanero, siemanero, kochani, ja nazywam się Iza i witamy na kanale. Elo, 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 słuchajcie, witamy się po krótkiej przerwie i lecimy z Toca Boca. Dzisiaj jeszcze nie wrzucam mojej dłuższej serii, która już niebawem na kanale, tylko wrzucę Wam parę krótkich takich mini serii, mini odcineczków i zobaczymy, czy Wam się spodobają. Słuchajcie, pierwsza seria to przebojowa dziewczyna ze szkoły i jej fantastyczny, uwielbiany przez wszystkich chłopak, plus taka szara myszka. Proszę bardzo, szara myszka to będzie Ania. Tutaj będziemy mieć Jessikę, jak to przystało na szalone krejzolki. No i Antek, jej boyfriend. Dobra, słuchajcie, lecimy z tym. Jeszcze zanim lecimy, pamiętajcie o subskrypcjach, kciukach w górę, komentarzach i oczywiście dzwoneczkach. I odwiedzajcie nas również na TikToku i na Instagramie. Na TikToku się dzieje, więc wbijajcie tam szybciutko. Go! Ach, Antek. Co tam, Jessie? Antek, Antek, będziemy się widzieć dzisiaj po szkole? Chciałbym, ale wiesz, mam mecz. I nie zobaczysz się ze mną dzisiaj? Kochaniutka, spotkamy się każdego innego dnia, ale nie dzisiaj. Ech, Antek. Hejka. Ty, zobacz, jak ona wygląda. No, siema, co tam? No, co tam u was słychać po weekendzie? Weź, proszę cię, dlaczego ty w ogóle z nami rozmawiasz? Odejdź stąd, bo to jest totalnie żenujące. Pa, Ania! Pa! Ślicz, żartowałem. <laughs> Dzień dobry. O, cześć, Jessie. No, hola, hola, uważaj sobie. Siema, siema, słuchajcie, siadajmy już. Dzień dobry. O, dzień dobry, dzień dobry. Jessico, siadaj proszę. Oczywiście, siadam. Siema, Jessie. Elo, elo. Antek, a ty po co z tą dechą tutaj? Jak to po co? To moja ukochana deseczka, która przynosi mi szczęście. Antek, proszę cię, odłóż ją. Zaczynamy lekcję. Nie wydurniajcie się już. Sorry, z której ty jesteś grupy? Ach, panie psorze. Oczywiście, że z tej. Tak, z tej. Idź do swojej klasy. No dobra. Jessie, widzimy się później. Spoko. Boże, zmień tą stylówkę, dziewczyno. Wyglądasz koszmarnie. Ech. Nowy dzień. Dzień dobry. O, dzień dobry, Aniu. Siadaj proszę do ławki. Siadaj, siadaj. A kto to zrobił? Nie wiem, leciało gdzieś stamtąd. Uspokójcie się wszyscy. Siadaj, Aniu, do ławki. Dobrze. Jeżeli zobaczę, że ktoś rzuca jakimiś kulkami, to idziemy od razu do pani dyrektor. Oczywiście. Jessie, Jessie. No co tam? Rzuć w nią. Rzuć w nią, niech ma. Dobra, dawaj tą kulkę.
Znowu kulka. Kto to rzuca? <laughs> Teraz zobaczę jakąś kulkę. Wyjmujecie kartki i piszemy klasówkę. Dobra, dobra, już przepraszamy. Już lećmy z tą lekcją. Nikt mi nie będzie mówił, z czym tu będziemy lecieć. Przygotowaliście się na dzisiaj z odpytywania? Jessica, proszę bardzo, do tablicy. Dlaczego ja? Proszę, żebyś podeszła i będziesz odpowiadała. Ach, ale ja się nie przygotowałam. Co? Mam do ciebie tylko parę prostych pytań. Proszę nie podpowiadać, kiedy był chrzest Polski? 2000... Co? Jessie, 966. Przepraszam, przepraszam, już wiem. 1966. Siadaj, pała! <gasps> Dlaczego? No i grasz się, źle mi podpowiedziałaś, ale ja ci mówiłam. Zobaczymy po lekcji. 1966, dobra. Antek, nie denerwuj mnie. Sorka. Dzyń! Dobra, dzwonek. Możecie już dzisiaj wychodzić. Przygotujcie się na jutro i rozwiążcie pracę domową. Antek, chodź ze mną. Musimy się odegrać na niej. Źle mi podpowiedziała. Ale mi się wydawało, że ona podpowiedziała ci dobrze. Niestety nie. Do widzenia. Do widzenia. No dobrze, to pa wszystkim. Czemu mi źle podpowiedziałaś? Ale jak to źle? Podpowiadałam ci 966, to ty źle zrozumiałaś. Że co? Wyzywam cię. Ale o czym ty mówisz? Nie. O czym ty mówisz w ogóle? Dobrze ci podpowiadałam. Po prostu się pomyliłaś. Nie waż się ze mną zadzierać. To jest tylko moja rada. Jestem najpopularniejszą dziewczyną w szkole. Mam najpopularniejszego chłopaka. Mam cudowne życie. Nie waż się ze mną zadzierać. Jeżeli jeszcze raz daję ci szansę, bo mam dzień dobroci. Jeżeli jeszcze raz będziemy miały ze sobą jakiś problem, to to popamiętasz. Pa. Jak oni mogą tak robić? Dlaczego tacy są? O, hej, kochanie. O nie. Cześć, mamusiu. Pany, kochanie, co się stało? O, nic, nic. Wszystko jest w porządku. Już wróciłam do domu, więc wszystko jest w porządku. Czy coś w szkole? Masz jakiś problem? Oj, mamo, ja mam wieczne problemy w szkole. Nikt mnie nie lubi. Ale dlaczego? Przecież jesteś taka wspaniała. Ach, w szkole chyba rządzą inne prawa. Dobrze, mamusiu, idę rozwiązać prace domowe, dobrze? Oczywiście, to ja przyrządzę twój ukochany obiad. Dziękuję, mamusiu, jesteś taka kochana.
Słuchaj, słuchaj, tata wróci wieczorem. Jeżeli byś potrzebowała jakiejś pomocy przy pracy domowej, to ja zrobię obiad i zaraz ci pomogę, bo jeszcze będę szła na dyżur. O rany, mamo, ale to jeszcze idziesz do pracy na drugą zmianę? No niestety, ratownik medyczny, ale to nic, kochanie. Wiesz, jak kocham swoją pracę. Jest bardzo, bardzo ważna. Dobrze, kochanie, idź tam, odśwież się, porozwiązuj sobie pracę domową, a ja zrobię w tym czasie obiad. Dziękuję, mamuniu. Jesteś taka kochana. Ty również. Mam dom idealny. Gdyby jeszcze tylko ta szkoła. Ech, jak mnie denerwuje ta dziewczyna. Już mam tego dosyć. Mamo, mamo! No dobra, no i tak, to będzie okej, dobra. Boże, czego ona krzyczy? Cześć, Jessie, co tam? O, cześć, mamu. Jesteś w domu? No raczej, że jestem. Niedługo będę wychodziła, co tam chcesz? A, mam takie trudne zadanie, chciałabym, żebyś mi je pomogła je rozwiązać. Ja? Proszę cię, zadzwoń sobie wynajmij sobie kogoś, jakieś korepetycje czy coś, ja nie mam czasu. Ja mam wieczorem brunch, teraz idę też popracować jeszcze. Ale miałyśmy... Mamo, mamo, dzisiaj są moje urodziny. Miałyśmy gdzieś razem wyjść. Zapomniałam. Dobra, zrobię ci jakiś przelew, idź sobie coś kup ładnego, kup sobie jakiś tort, zjedz, zdmuchnij świeczkę. Będzie okej? Tak, w sumie mam wszystko, nic mi nie potrzeba. Nie, no dobra, zrobię ci ten przelew, luzik. Dobra, trzymaj się, ja muszę już wychodzić. Miłych urodzin, kochanie, wszystkiego dobrego. Dziękuję. Ech, jak zwykle, sama urodziny. Nawet Antek o nich nie pamiętał. Może powinnam zadzwonić do dziewczyn, może do mnie wpadną. Tak, tak, właśnie to zrobię. One na pewno pamiętają o moich urodzinach. Dziękuję, mamusiu, ale dobra była ta pizza. Wow, jeszcze ostatni kawałek. Nie dam rady, ale twoje rzeczy wszystkie zjem. Są mega, mega pyszne. Dobrze, kochanie, odrobiłaś pracę domową? Jasne, mamo, jasne, odrobiłam. No dobra, wiesz co, ja niestety muszę iść na drugą zmianę, więc nie mogę ci pomóc, ale jak wrócę jutro rano, to może cię przepytam z tego tematu na klasówkę. Nie, mamo, wszystko jest okej, luzik. Albo wiesz co? Zrobię sobie dzień wolny i spędźmy ten czas razem. Naprawdę? Oczywiście. Dla ciebie wszystko. Chodźmy może razem do kina. Rozerwiemy się trochę. Dobrze, cudownie, ale... No dobrze, chodźmy. Namówiłaś mnie. Super, to chodźmy. Po prostu jak będziemy wychodziły z kina, to pójdę na zmianę. A, no dobrze, chodźmy. A co ty tutaj? No, ja tu mieszkam. Dzień dobry, dziewczynki. Okej. Czyli, o matko, ona mieszka blisko Jessie. Nie wierzę w to. A co wy tutaj? A co wy tutaj, a co wy tutaj? Przyszłyśmy do Jessiki, przecież nie do ciebie. Jessie, Jessie! Jessica, hej! Kochanie, o co chodzi? To twoje koleżanki ze szkoły? Tak, tak, chodźmy, mamo. No dobrze, chodźmy.
Jessie! O, są. Na pewno mają dla mnie prezenty i złożą mi życzenia. Cześć, dziewczyny! Siema, Jessie, gdzie idziemy na imprezkę? Wow, zabieracie mnie na imprezkę? Ale poczekaj, jakie zabieracie? Po prostu przyszłyśmy tak jak zwykle, chcemy iść do klubu. Albo pochodzić gdzieś po centrum handlowym. Aha. No ale o co chodzi? Co ci tak zrzedła ta mina? Nie, nie, nic. Bierz hajs od matki i lecimy na zakupy. No dobra. Czekajcie, wezmę tylko plecak. Jak zwykle, nikt nie pamiętał o moich urodzinach. Zakupy w centrum handlowym. Czy ten dzień mógłby być chociaż raz inny? Jestem najpopularniejszą osobą w szkole. Dlaczego tak jest? Że nie mam nawet prawdziwych przyjaciół. Wiecie co, dziewczyny? No co tam, Jessie? Dziewczyny, może zostanę jednak w domu. No zwariowałaś? To dzwonisz do nas, żebyśmy przyszła, teraz mówisz, że zostaniesz w domu. Dawaj szybko, bierz portfel i lecimy. No, w sumie dobra, chodźcie. To na pewno będzie fajny czas. No raczej. Ej, słuchaj, bo mamy pytanie. Co robi tutaj ta Ania z naszej szkoły? Ona tu mieszka. Mieszka naprzeciwko ciebie? Tak. To są jej drzwi? Tak. Mam pomysł. Chodźcie, w coś się wkręcimy. Co? No chodźcie, coś zrobimy. I wróci do domu, to będzie miała jakąś straszną niespodziankę. Wow, w sumie to jest dobry pomysł, ale co robimy? Właśnie myślę. Co by tutaj można było... Wiem, mam pomysł. Jaki? Napiszemy list, podpiszemy się Antek. Co? Mój Antek? No jasne. Dobra, lecę po kopertę. Wow, to jednak będą świetne urodziny. Dobra, mam. Dobra, napisałam, wyznałam tam jej miłość i żeby się ze mną spotkała jutro. <laughs> Dobre, dobra, włóż to do skrzynki. Ale będą jaja. Dobra, chodźcie dziewczyny. Mamo, dziękuję ci, to był wspaniały wieczór. Ja tobie również dziękuję. A teraz, kochanie, idziemy na kolację. Dziękuję, mamo, tak uwielbiam z tobą spędzać czas. To są takie wspaniałe chwile. Moje również. Kochanie, słuchaj, ja teraz szybko polecę na drugą zmianę. Nie, czyli jednak musisz iść? Tak, tak, muszę iść, ale totalnie się nie przejmuj. To był wspaniały wieczór. Papa, kochanie. Papa, mamo. Ach, jaka ona jest cudowna. Ma tyle dla mnie czasu. Lepsza mama nie mogła mi się trafić. O rany, co to? Jakiś list? Co to takiego? Muszę go przeczytać. Hej, kochanie. O, cześć, tato, cześć. Kochanie, robię kolację. Dobrze, tato, dobrze, ja zaraz przyjdę. Muszę iść na chwilę do swego pokoju. Okej. <gasps> Przecież Antek to jest chłopak Jessiki. O co tutaj? Spotkanie? Nie wierzę. On w sumie mi się podoba, ale jak ja mogłabym z nią konkurować? Poza tym to jej chłopak. Kochanie, kolacja. O, tak, tato, zaraz przyjdę. Ach, a może mama po prostu Udaję tylko, że nie pamiętam o moich urodzinach, a może jak wejdę do domu, to będzie niespodzianka. O, tu jej nie ma. Może zaraz wyskoczy z tortem. Tak bym chciała, tak na to czekam. Na pewno tak jest, przecież nie mogła zapomnieć. Nie ma takiej opcji. Mamo, mamo, mamo. No cześć, co tam? Co robisz? Pracuję. Aha. Kupiłaś sobie coś? Nie, w sumie na razie niczego nie potrzebuję. Dobra, mamo, ja po prostu pójdę spać. Okej. Dobranoc. Dobranoc. Jak ona mogła? Dzisiaj nikt, ale to nikt nie pamiętał o moich urodzinach. Moje życie nie jest takie usłane różami, jak wszystkim się wydaje. To nie jest takie proste. Co za dziwna akcja. Jak on tak może, ale że we mnie? Nie mogę w to uwierzyć. Co tam, tato? No chodź, kolacja już jest. Dobrze. Hej, kochani. O, mama. Cześć, kochanie. Cześć. Co tutaj robi ta kawa? Co tak szybko? To był bardzo krótki dyżur, bo znalazł się drugi lekarz dyżurny. Aha, super. Jak tam, kochani, jadłaś już kolację? Nie, nie, właśnie czekam na was i będziemy mogli zasiadać. Dobra, cudownie, daję już rybkę. Dobra, kochane moje, idźcie spać, ja już posprzątam. Dziękujemy, tato, to było naprawdę pyszne jedzonko. Dokładnie, kochany. Dobra, ja ci pomogę, a ty, Aniu, idź spać. Dziękuję, dobranoc, kochani. Martwi mnie ta sytuacja z tym Antkiem. Dziwna. Jutro się pozastanawiam, teraz idę spać. Chociaż nie wiem, czy zasnę. Dobra, słuchajcie, tak skończymy dzisiejszą opowieść. Napiszcie mi, czy chcecie kolejny odcinek tej serii. Popularna versus szara myszka. Zobaczycie, jak naprawdę wygląda ich życie, bo chyba nie jest jednak takie, jak wszystkim się wydaje. A tymczasem pamiętajcie o subskrypcjach, kciukach w górę, komentarzach i dzwoneczkach. Pa, pa, pa!